Jacek Bulwina i w pleckach.
Witajcie, moi drodzy, Kasia Majewska z tej strony ze Skarbca. Trochę się dzieje w tym roku. Dzień temu, dobę temu pożegnaliśmy klacz Walutę, która miała 22 lata. Wystąpiły jakieś komplikacje po porodzie, prawdopodobnie klacz wcześniej musiała jakoś chorować, tego nie było widać. No i odeszła w momencie, jak źrebak miał 5 dni. Za mną leży właśnie źrebaczek, Lukier, ale wszystko skończyło się dobrze dla niego. Został przyjęty przez stado, jest karmiony przez dwie klacze, głównie przez Algierię, którą widzicie z tyłu, ale również jest karmiony przez klacz Paradę, 22-letnią również, jak jego mama. Ogier Skarbiec, którego widzicie z tyłu, o tutaj, fantastycznie się zajął maluchem. To przy nim najczęściej w pierwszej dobie ogierek sobie przebywał. Skarbiec zawsze zostawał za nim, żeby nigdy źrebak się nie oddalił od stada. Także kolejne przepiękne zachowania ogiera opiekującego się dziećmi w stadzie. Minęła pierwsza doba, odkąd mały Lukier został osierocony. Od strony mamy oczywiście, bo tata stoi za nim. I widzicie tutaj na filmie nową mamę, mamkę, klacz Algierię. No i braciszka ekstra, czyli mocarza. Mocarz się niesamowicie rewanżuje w tej chwili za to, jak się nim opiekowałam. Kto nie widział, polecam filmik. I naprawdę zupełnie nie ma nic przeciwko, żeby Lukier wypijał całe mleko swojej mamy, znaczy mamy mocarza. Ogólnie stado przyjęło go bez problemu, aczkolwiek trzeba było troszeczkę uważać na początku i wytłumaczyć koniom, znając ich zachowania, wytłumaczyć, jak ważny jest ten źrebak i że też należy do stada. Przed chwilą <clears throat> karmiliśmy ogierka Lukier, tego maluszka, bo trzeba jeszcze klacz trzymać, ponieważ niezbyt chętnie zgadza się, ale zgadza się generalnie, można go nakarmić, ale trzeba trzymać klacz. A teraz jej źrebak, mocarz, próbuje się napić, tam już niewiele zostało, ale już jest duży, zdrowy, nie potrzebuje zbyt wiele.
Tu widzicie klacz Paradę, która również wspiera Algierię w karmieniu małego ogierka Lukier. Nieco mniej go karmi, ponieważ ma młodszego źrebaka. Potrzebuje więcej mleka, ale też jest starsza. Ale dzielnie wspiera malucha, użyczając swojego mleka. A tutaj ktoś się schował w krzaczkach bzu czarnego. Przepięknie. Który chroni przed kąśliwymi owadami. Jest niesamowity upał, więc muchy okropnie gryzą. Ale już maleństwo wyszło i przyszło tu do nas. To jest klaczka Niagara. Jeszcze raz sobie możecie spojrzeć, jak wygląda klacz Algieria z dwójką dzieci. A obok stoi tata Skarbiec.